Od 11 lat nie wyobrażam sobie życia bez swojej pracy, a moim znakiem rozpoznawczym jest uśmiech. Na co dzień pochłania mnie życie rodzinne, na które bez problemu znajduję czas. Jestem mamą rezolutnej sześciolatki, z którą spędzam każdą wolną chwilę. Lubię pokazywać jej świat i zarażać pozytywną energią. Chyba całkiem nieźle mi to wychodzi. Pozytywnym nastawieniem zarażam też swoje koleżanki i kolegów w pracy. Obecnie pomagam w zarządzaniu restauracją i dbam o nowych pracowników. Zależy mi na tym, żeby bezstresowo wdrożyli się, bo kiedyś sama byłam na ich miejscu. Znajduję też czas na pomoc mężowi w prowadzeniu warsztatu samochodowego. Dzięki wiedzy nabytej w swojej pracy ogarniam mu formalności, a on może spokojnie zająć się swoimi zadaniami. Zaczynałam jako zwykły pracownik. Moja kariera potoczyła się w takim tempie, jak gość jest obsługiwany w Maku. Mam na imię Ania. W McDonald's jestem pierwszym asystentem kierownika. To praca idealnie skrojona pod całe moje życie.